Witajcie serdecznie. dziesiątego września tu na kanale Radio Debata, mój przegląd prasy. I pierwsza wiadomość to jest przemówienie kanclerza Niemiec, będę go teraz tak, tak nazywała, Friedricha Samozwańczego Wielkiego przed ambasadorami. Wczoraj wygłosił to przemówienie, słuchajcie, setki przedstawicieli ambasad niemieckich na całym świecie i nikt nie zawołał lekarza. Moim zdaniem Friedrich Samozwańczy Wielki wczoraj bardzo przesadził. To było tak odrealnione, dziwne przemówienie, które po prostu krzyczy o pomoc. My musimy naszemu sąsiadowi naprawdę pomóc. Niech Alfa Romeo już jedzie do tego Berlina, bo e, panie prezydencie, tam trzeba po prostu przedstawić Niemcom świat taki, jaki jest, bo ten świat, który przedstawił wczoraj Niemcom Friedrich Merz, nie jest światem realnym. To jest świat, który składa się właściwie tylko z Niemiec i z ich potrzeb. I z jakiegoś e, odrealnionego przesłania, że są powołani, aby dać światu porządek. <laughs> Niesamowite! I w tym wystąpieniu nie ma Polski na przykład. Nie ma pomysłu na coś. Ten pomysł, który wczoraj przedstawił Friedrich Merz ambasadorom, chwaląc ich, że tak świetnie jakby przekładają tą politykę, um, a czy jego politykę zagraniczną, bo <clears throat> nie, bo poczekajcie, zacznę od samego początku, bo to było niesamowite. Więc takie mm, wprowadził do, do, do tej wypowiedzi kanclerza na tej konferencji ambasadorów wprowadza minister spraw zagranicznych Wadephul. I to już jest tak infantylne wprowadzenie, to już jest tak złe. Um, ogólnie wiecie co, my musimy częściej tego całego Wadephula jednak śledzić, te jego wypowiedzi, bo jeśli on pozwala sobie częściej na tak, um, taką dziecinadę, no to jakoś kiepsko z tym w tym Ministerstwie Spraw Zagranicznych. Tak, na przykład między innymi mówił, że ambasadorzy to są ci, którzy machają, machają po wizycie kanclerza, tak, do samolotu. No wiecie, to po prostu takie coś... Albo, albo jednak niemieckie um, elity takie po prostu są, że one są tak um, poddańcze jakby tej władzy. No takie coś głupiego gadać. Albo na przykład, um, no, że kanclerz e, tak um, ma taki program e, jakby trudny, tak, te podróże, podróże, że tak dużo podróżuje.
No nie wiem, nie wiem, jak tak patrzę na ostatnie dni naszego Alfa Romeo, to chyba nikt tyle nie podróżował, nie? I jeszcze wczoraj wieczorem coś tam boksował się jeszcze ze światem. <laughs> No dobra, <laughs> zobaczymy, jak długo wytrzyma. No cóż, Friedrich Merz nie boksuje się, ale ma jakieś problemy ze światem, mi się zdaje, z spostrzeżeniem, co jest wokół Niemiec, że świat, a w szczególności Europa, i ten porządek, o którym Friedrich Merz mówi, on przecież nie zależy od Niemiec. Niemcy są co prawda ważnym państwem, okej, w Unii Europejskiej, bez kozery, ale to nie jest państwo, które tworzy jakikolwiek porządek, które ma pomysł na jakieś, na jakieś partnerstwa, na jakieś... Że to jest państwo bez żadnego pomysłu w gruncie rzeczy, a te pomysły, które w historii poznaliśmy, no cóż, lepiej nie. I też, <laughs> żeby, żeby mieć jakiś pomysł, no on tu mówi, prawda, o Ordnungu, <laughs> że, że jest Ordnung właśnie tej demokracji liberalnej, jakby kwintesencją tej demokracji liberalnej, która musi być ochroniona przez Niemcy, jakoby były to Niemcy. Co z tym liberalizmem? Od dziesiątek lat badam ten kraj. Tak trudno mi znaleźć tą kwintesencję. Myślę, że są tu inni. I to jest wszystko samozwańcze. Jest też mowa o tym, tak, że Niemcy są do tego powołane przez swoje strategiczne położenie. O tym samym mogą właściwie mówić wszystkie państwa, absolutnie wszystkie państwa w naszym regionie, że są strategicznie, geograficznie powołane do tego, aby uratować liberalny świat. Trzeba by najpierw było jednak o sobie bardziej krytycznie pomyśleć, jaką to dziwną drogę mm, braku porządku wybrano w ostatnich latach. Nie za szybko tym porządkiem. Tam, tam było jeszcze znacznie więcej. To, co mnie niepokoi, ale to mnie niepokoi od pewnego czasu, to nie jest tylko brak kontaktu, prawdziwego kontaktu mm, z sąsiadami. Tam zabrakło czegoś tak podstawowego, żeby powiedzieć, co oczekują i co potrzebują inni. Na przykład sąsiedzi, tak? Co oczekują od Niemiec? Jak Niemcy chcą to spełnić? Co oczekują, co potrzebują sąsiedzi? Nie. Nie. Padło takie coś, że Niemcy będą pomagać Ukrainie na bardzo długi czas. Także niepokojące.
Um, bo jak widać w tych ich dziwnych myślach, w Europie powstaje jakaś próżnia bezpieczeństwa i w tą próżnię wchodzą Niemcy, bo jest takie wielkie niebezpieczeństwo. On przedstawił jakiś taki świat, który jest w niebezpieczeństwie, to jest niby ta właśnie ta liberalna demokracja. Nie wiem skąd ta, to niebezpieczeństwo, wszyscy są otoczeni tym niebezpieczeństwem. One, on jakby jest powołany do, do obrony przed tym niebezpieczeństwem i to pole tej walki to jest Ukraina. I to jest wszystko przedstawione tak, że są Niemcy i jest Ukraina i są Rosjanie. Ale gdzie są wszyscy inni? To, to my! Polska obroniła Ukrainę, tego państwa by nie było bez nas. My! My obroniliśmy Ukrainę, nikt inny przecież. Tam było pięć tysięcy hełmów, które nie dojechały, bo był zły, zły, nadany na zły adres. Co to w ogóle za herezje? Co to są za, za herezje? Co on tam w ogóle wygaduje? Um, I um, dziwne było też to, <clears throat> że powiedział, że temu przesłaniu, temu now, tej nowej architekturze strategicznej świata podporządka- podporządkowane miał, mają być wszystkie zakresy gospodarki. To mi się nie podoba. Absolutnie mnie to niepokoi. To znaczy, że każdy, tej gospodarki źle określiłam, każdy wymiar polityki, tak? Polityka wewnętrzna nagle staje się częścią właśnie tego porządku, tego nowego porządku, tej obrony świata przed, jak on to mówi, auto, autokratami, tak? Polityka wewnętrzna, tam wymieniał jeszcze gospodarkę. Wszystkie zakresy mają być temu podporządkowane, że także polityka zagraniczna jest realizowana wewnątrz Niemiec. Słuchajcie, to są zapędy, to są zapędy i to są pomysły nie z tej ziemi. I bardzo źle, że właśnie tam, właśnie w Berlinie jest o nich mowa. Jeśli do tego dodamy rausz zbrojeniowy, jeśli do tego dodamy, że nagle nawet samochody mają stać się czołgami, czy producenci samochodów mają skoncentrować się na zbrojeniówce, jeśli dodamy do tego, że pracownicy z przemysłu mają chodzić na szkolenia do Bundeswehry, to Hola hola z tym obrońcą świata liberalnego. Tu jest, to jest coś niesamowitego. Jestem bardzo zaskoczona, że w Niemczech nie ma środowiska, które powiedziałoby, słuchajcie, to jest za daleko idące. To, to burzy wszelki porządek świata. Bo przecież my mamy świat zachodni, który jest światem wolnego człowieka. Tu my rozmawiamy akurat w Polsce, to jest świat wolnego człowieka, jestem wolnym człowiekiem. I, i ja decyduję, kto ma mnie bronić. Niekoniecznie byłby to akurat ten sąsiad. Tak? Niekoniecznie. On może być w jakimś sojuszu z innymi, ale no nie zwrócę się konkretnie tam. Myślę, że już jest obrońca wolnego świata i on siedzi w Białym Domu. To jestem przekonana, że tak to wygląda. Chyba większość świata jest o tym przekonana, ale jest coś tym Niemcom wmawiane. Jest tym Niemcom coś wmawiane. I nikt nie zawołał wczoraj lekarza. Tam siedzi setki niemieckich dyplomatów, super wykształconych. Te super mózgi. <laughs> Dla tych, co tak lubią pisać o językach. Na pewno każdy z nich zna po pięć, po siedem. Z pewnością. I co? Oni nie mają odwagi powiedzieć, słuchaj, tłumacz. Tam na przykład padały takie, takie zdania, tak? Bo my mamy Europę. Tak, że my mamy Europę. Też niesamowite było to, że nie padło słowa Polska. Polska jest podstawowym partnerem Niemiec. Jest po Francji najważniejszym sąsiadem. Z absolutnie myślą strategiczną. W, w naszym regionie my jesteśmy jedynym państwem z myślą strategiczną. Nie było, nie było. I nikt mu tego nie powiedział. On jest już tak samozwańczy we wszystkim, już tak wszystkie mózgi zjadł. Aha, do, do tego swojego kolegi, do tego, do tego ministra spraw zagranicznych, nazwał go Jo, od Johannes, Jo. Puh, oh. Tam przecież ktoś się musi obudzić i musi powiedzieć, słuchajcie, nie. My jesteśmy jedną taką, jednym takim puzelkiem, ważnym puzelkiem, położonym na środku tego puzelka faktycznie. Ale my jesteśmy tylko puzelkiem. I musimy po prostu ten układ, no w ten układ wejść.
I to nie jest tak, Niemcy mówią, że oni muszą ten układ kształtować. Nie. Przecież wszystko jest. Porządek świata zachodniego jest. Jest gotowy. I Niemcy są częścią tej układanki. Na pewno nie autorem nowego porządku. Bo to jest nieprawda. I to jest niebezpieczne myślenie. Alfa Romeo, pamiętaj to proszę, jak będziesz w Berlinie. Te zapędy są niewłaściwe, tam jest za dużo błędów. Nie możemy zostawić Niemcom pola, że oni kształtują jakieś porządki. W ostatnim czasie w bardzo szybkim tempie próbowali kształtować, no bo to są ich pomysły z tą polityką klimatyczną. Ich pomysłem było także kształtowanie e, tu tych e, migracji globalnych. I jeden i drugi porządek przecież poległ. Poległ. To znaczy, że ich pomysły, ich porządki nie są właściwe. Nie są właściwe i mm, oni mogą być częścią jakiegoś pomysłu, ale nie powinni być jego autorem. Na tym polega właśnie problem. Częścią, dobrym wykonawcą, jak najbardziej. Dobrym partnerem do współpracy. Dlaczego nie? To jest ważny kraj. Szczególnie na, w tej przestrzeni gospodarczej. Bardzo ważny kraj. Ale nie autor nowego porządku świata. Na pewno nie. Dobrze, to tyle z Berlina, gdzie wczoraj nie zawołano, <laughs> nie zawołano lekarza, kiedy trzeba było. Słuchajcie, zostajemy w Niemczech i mam tu coś z Bilda, ale właściwie we wszystkich ważnych mediach to się ukazało. Jest statek pod estońską banderą, który podlega teraz przeszukaniom i śledztwu, bo prawdopodobnie w tym kanale kilońskim, zna ktoś kanał kiloński? Tak, to jest taki, to jest przepływ z Bałtyku na Morze Północne skrótem, że nie przez Danię północ, tą drogą północną, tylko tak skrótem przez Niemcy. Kanał Kiloński, wielki, wielki projekt jeszcze za czasów e, e, Rzeszy, drugiej Rzeszy i tam wielu Polaków jeszcze, jeszcze z okresu zaborów tam pracowało, wielu z nich straciło też zdrowie, kopiąc, wykopując ten słynny kanał. E, I tam e, przeszukiwany jest statek. I to jest interesujące, że podejrzani, podejrzani są, znaczy ten statek podejrzany jest o szpiegostwo. E, Na pokładzie wszyscy podobno są Rosjanami. I teraz spójrzcie, jak to wygląda. Pięć osób jest na tym, na tym statku obecnych. Tak jak jest mówione, tu są to, są to Rosjanie. Dziennikarze się tutaj już pod, podkradali pod nich. Mówią, że są to mężczyźni w podeszłym, w podeszłym wieku. I to wygląda tak, że taki statek pływa sobie i podobno jest to podejrzenie, że wypuszczał drony. Wypuszczał drony właśnie będąc już na wodach niemieckich i to jest interesujące, co go interesowało, jakie to były, jakie to były miejsca. Na początku, bo ten statek był śledzony przez dłuższy czas. Na początku sierpnia była to Klaipeda na Litwie, potem Norwegia, więc ten, ten statek cały czas jakby krążył, tak? Mówimy tu o Bałtyku, e, mówimy o tych, tych, tych wodach e, tu naszego regionu. W końcu skierował się ku Rendsburg, mniej więcej. Rendsburg jest em, położony na środku e, tego kanału. Ten kanał ciągnie się, niech to będzie sto kilometrów, na odcinku stu kilometrów mniej więcej. Właśnie ten, ten pół, gdzieś na połowie jest ten, ten Rendsburg właśnie. I tu oni uważają, że doszło do takiego czegoś, że drony z pokładu tego statku mogły być użyte do obserwacji ważnych lotnisk. Bardzo ważnych lotnisk właśnie tam, w tym regionie. Słuchajcie, tam jest też takie coś jak na przykład Hohn czy Jagel. I że tam e, są też szkolenia na Eurofighterach, e, na chyba nawet F szesnaście, gdzieś też to znalazłam, że są szkolenia, że stamtąd startują. I to jest ta nowa forma właśnie szpiegostwa, że pływają po wodach międzynarodowych w różnych krajach statki pod różną banderą, ale obsadzone są Rosjanami, którzy możliwe właśnie używają wtedy dronu, wypuszczają drony do obserwacji czegoś. Że to jest ta, ta nowa, nowa forma właśnie wywiadu.
wywiadu. I tu na samej północy Niemiec, wiecie, tam jest parę takich newralgicznych miejsc. Niedaleko Husum jest też um, położony taki ośrodek, gdzie jeszcze niedawno, nie wiem, czy to jest aktualne, dlatego pozwalam sobie o tym mówić, byli szkoleni Ukraińcy właśnie na patriotach. Więc to było niedaleko Husum. To czytałam, to zostało nawet opublikowane, uważam to za lekkomyślne, ale faktycznie też w Szlezwik-Holsztynie jest bardzo dużo lotnisk wojskowych. One są ogólnie położone na północy. Tam jest jeszcze Lage, to jest koło, nie, niedaleko Rostock, Rostock-Lage, jest ten Hohn, jest Jagel, no jest tego trochę. Nie wiem, czy jest jeszcze ten Eggebek. Kiedyś był. Więc tak wygląda ta sytuacja. Interesujące, czy, czy te rzeczy się potwierdzą. O dronach w ostatnim czasie w Niemczech jest mowa już od miesięcy, od wielu miesięcy. I pamiętacie, Financial Times puścił taki, taką relację właśnie o tym, o tych dronach nad Niemcami wschodnimi. Wczoraj dyskutowaliśmy na ten temat, że Niemcy wschodnie mają taki specyficzny status, nie? Że tam nie ma być NATO, no ale faktycznie jest, tylko y, mówi, że jest rotacyjne. Dobrze. Ale Financial Times uważa, że teren Niemiec wschodnich jest spenetrowany przez rosyjskie drony. Dronami obserwowany jest ten teren, ponieważ jest on terenem, gdzie dochodzi do transportu zbrojenia na Ukrainę. Że tamtędy idzie zbrojenie. Nie tylko na Ukrainę. E, w Polsce zauważyliśmy takie długie konwoje kierujące się na Litwę, ale to zauważyły na przykład także oficjalne media saksońskie. Pełno jest tych relacji, uwaga, uwaga, kolona tam dziesięciu, piętnastu e, właśnie pojazdów wojskowych. Często się przecież o tym mówi. Więc jest to no, oficjalna informacja, ale jak oni są w stanie tymi dronami śledzić te kolony, może także zidentyfikować osoby, które udają się na Litwę, no to jest to niebezpieczne. Jest nowa ustawa, co chodzi o identyfikację właśnie tych kierujących dronami, że może, że policja dostanie uprawnienia, aby tych ludzi legitymować. Może to ma związek ze sobą, ja podejrzewam, że z pewnością tak, bo widocznie na, <laughs> na niemieckim niebie, tym bliższym, to znaczy nie, nie samoloty, tylko bliższym tu musi być bardzo gęsto tych dronów. Hmm? O, dobrze. Um, a na koniec blackout w Berlinie. Co za numer. Na południowym wschodzie Berlina. Na południowym wschodzie Berlina zgasło światło. Tak, w prawie, dla prawie pięćdziesięciu tysięcy gospodarstw domowych zgasło światło. E, miejscowy operator sieci Stromnetz Berlin e, wydał e, taki komunikat, mm, że nawet dzisiaj o czwartej pięćdziesiąt nadal mniej więcej dwadzieścia tysięcy klientów nie ma prądu. Więc oni sobie z tym nie radzą. Nie radzą, są szalone trudności. E, dotyczy to e, Köpenick, Grünau, Johannisthal, Adlershof. I teraz, dlaczego Adlershof jest w tym kontekście taki ważny? Ponieważ to powód, który jest podawany, i tu Stromnetz Berlin powołuje się na informacje policyjne, doszło do uszkodzenia, e, znaczy podpalono dwa maszty, e, e, które no, to służyły do transportu prądu. Wyobrażacie sobie, prawda, takie połączenie, e, połączenie przecież e, wysokiego napięcia czy średniego napięcia i do tego są przecież takie, służą takie metalowe maszty. I to podpalono w dwóch przypadkach i tym samym po prostu sam kabel, który jakby jest położony na tym maszcie, tak, uległy, uległy zniszczeniu. I to wywołało ten wielki blackout, ale e, obecnie śledztwo kieruje się właśnie w kierunku tych jakoby terrorystów, sabotażystów. I jest podejrzenie, że są to grupy, które sprzeciwiają się Tesli. Wrogowie Tesli podpalili na, y, południ- w południowym Berlinie maszty od prądu, zniszczyli kable, ponieważ właśnie w Adlershof, tak, w tym regionie Tesla chce swoje zasoby badawcze poszerzyć. To już od pewnego czasu wiemy. Fabryka na razie nie jest powiększana, to tak nie zapasowało, ale faktycznie już parę tygodni temu znam tę relację, bo sama je śledziłam. Akurat w Adlershof, tam jest taki park technologiczny, takie miejsce badań. Tam Tesla chciała jakby wzmożyć swoją obecność, powiększyć swoją obecność tam. Słuchajcie, niesamowite I oni to chcieli sabotażować, chcieli to zbojkotować. Tak relacjonuje nam brandenburska policja. Czy my tak w całości musimy temu wszystkiemu wierzyć? Byłabym ostrożna, ale to jest to, co oni nam relacjonują. Podobno zrobili to lewicowi ekstremiści. Takich wypadków w Niemczech jest absolutnie mnóstwo. Tylko akurat nie na taką skalę, ale mniejszą. Przecież w zeszłym roku w marcu tak samo atak na Teslę. Produkcja w Tesli stanęła na tydzień, ale na okrągło, na S-Bahny w Berlinie, ogólnie na kolej przecież było pełno już takich ataków. Ja kiedyś dla Kremlinki mówiłam o tym, że Die Welt puściło wspaniały artykuł na temat właśnie sabotażystów w Niemczech. Oni musieli mniej więcej godzinę po publikacji tego artykułu wziąć go z sieci, e, zmienić i dopiero wtedy powrócił ten artykuł do sieci, bo tam była mowa o tym, że konsultowali się, to znaczy niemiecki wywiad konsultował się z pięćdziesięcioma firmami, że są narażone. Że to wywiad zgłosił się do aż pięćdziesięciu firm niemieckich i chciał z nimi rozmawiać właśnie o ewentualnym narażeniu ich na takie ataki. I to musiało być zdjęte, zdjęte tak z sieci. Dobrze. Ale to był świetny artykuł, który opisywał, jak to funkcjonuje. Że to są bardzo małe grupki. I że zamawia się usługi tych grupek maleńkich, po dwie, trzy, cztery osoby maksymalnie. E, podobno faktycznie mentalnie bardzo nastawionych, przesiąkniętych tą ideologią lewicową, je się zamawia w dark, darknecie. Tak, że właściwie nikt nie wie, kto właściwie komu co zleca. Że sabotażystami są faktycznie małe grupy, które nie kontaktują się z innymi, które są jakby wsobne, autonomiczne też, ale, ale ich zlece- do ich zleceniodawców się nie dotrze, bo to są anonimowi zleceniodawcy, którzy raz tej grupce, raz tej grupce, raz tej grupce, a taka mała grupka oferuje swoje usługi w darknecie, dlatego jeden nie wie, kim jest drugi. Podobno to tak na tą skalę funkcjonuje. No więc będzie trudno dotrzeć. Właściwie dziesiątki, ja bym powiedziała setki ataków em, takich właśnie w Niemczech. Nie wiem, czy na serio policja to śledzi, bo jeszcze nigdy <laughs> nie udowodniono nikomu nic. Więc coś jest nie tak w tych śledztwach, albo my się, opinia publiczna o tym nigdy nie dowiaduje. Może właśnie ta jedyne, jedyne to, co Co wiemy, to pochodzi właśnie z tu od konkretnie Die Welt. To jest jedyny artykuł, który rzeczowo do tego podszedł. Może dlatego był narażony na wyjęcie go z sieci. To tyle na dzisiaj. Żegnam Was do jutra na przegląd prasy. Pa!